Czym jest growth mindset, czyli nastawienie na rozwój? Autorką koncepcji jest Carol Dweck z Uniwersytetu Stanforda, która szukała odpowiedzi na pytanie, dlaczego niektórzy chętnie podejmują wyzwania, a inni, gdy tylko napotkają trudności, rezygnują. Badania pokazały, że kluczowe znaczenie mają nasze przekonania. To od nich zależy, jakie znaczenie nadamy różnym wydarzeniom, a w konsekwencji jakie będą nasze działania. Dotyczy to wielu sfer życia, w tym studiów. W największym skrócie chodzi o uświadomienie sobie, że wysiłek w połączeniu z właściwie dobraną strategią pozwala poradzić sobie z przeszkodami. Każde niepowodzenie, z którego wyciągniemy wnioski, przybliża nas do osiągnięcia zamierzonego celu. Informacje zwrotne, które otrzymujemy, stanowią źródło cennych wskazówek i pozwalają nam się rozwijać. Pod wpływem wysiłku w naszych mózgach tworzą się nowe połączenia, a istniejące ulegają wzmocnieniu. Wytrwale próbując, uczymy się nowych rzeczy i stajemy się coraz lepsi. Warto poświęcić więcej czasu na zapamiętanie tej koncepcji. Dlatego zabierzemy Cię w podróż po najważniejszych aspektach Growth Mindset. Wyobraź sobie, że jesteś w wielkim mieście. Wychodzisz z domu z planem dotarcia do wybranego miejsca. Wiesz, że podróż może wiązać się z przesiadkami, opóźnieniami i innymi nieprzewidzianymi utrudnieniami. Mając nastawienie na rozwój, jesteś pełen ciekawości i otwartości na nowe wyzwania, które mogą pojawić się po drodze. Postrzegasz je jako szansę, by nauczyć się czegoś nowego. Nie obawiasz się ruszyć w drogę. Do dyspozycji masz kilka linii metra, ale zdecydować się możesz tylko na jedną. Inne możesz zostawić na później lub nigdy do nich nie wrócić. I to też jest okej. Zwykle jest tak, że nie da się zrobić wszystkiego i trzeba na czymś skupić uwagę. Wybierasz, w którą linię chcesz wsiąść tym razem. Gdy dowiesz się, że jest ona tymczasowo zamknięta, nie wpadniesz w panikę, tylko poszukasz alternatywnej trasy. Nastawienie na rozwój oznacza elastyczność i gotowość na zmiany. Wiesz, że z każdą przeszkodą możesz sobie poradzić, dlatego nie masz zamiaru się poddać. W podróży nie chodzi tylko o dotarcie do celu, ale też o wszystko, co wydarzy się po drodze. Mając nastawienie na rozwój, doceniasz ten proces. Cechuje cię uważność, refleksyjność i otwartość na nowe doświadczenia. Zamiast frustrować się, że coś idzie nie po twojej myśli, że przestoje są zbyt długie, a nawierzchnia zbyt wyboista, zastanawiasz się, jaką strategię przyjąć i czego możesz się w danej sytuacji nauczyć. Jesteś cierpliwa i wiesz, że dużo zależy od ciebie. Niekiedy może się okazać, że planując trasę nie uwzględniłeś wszystkich ważnych kwestii albo z jakiegoś powodu spóźniłaś się na pociąg. Nastawienie na rozwój oznacza akceptację tego, że chociaż się starasz, czasem będziesz popełniać błędy. Jesteś wyrozumiały wobec siebie, bo wiesz, że na tym polega uczenie się. Zamiast obwiniać się, że coś się nie udało, podejmujesz wysiłek, by przezwyciężyć trudności. Nie przejmujesz się tym, że ktoś dotrze do celu szybciej. Nie traktujesz nikogo jako konkurencji, ani wzoru do naśladowania.
Wiesz, że nie musisz być jak inni. Podróżujesz w swoim własnym tempie. Podróżując, spotykasz innych pasażerów. Każdy z nich przeżywa własną przygodę, ale niekiedy warto poświęcić chwilę na rozmowę. Nastawienie na rozwój to dostrzeganie potencjału, jaki kryje się w relacjach międzyludzkich i korzystanie z niego. Chęć uczenia się razem lub od siebie nawzajem. To umiejętność zapytania o drogę, kiedy nie masz pojęcia co dalej, ale i gotowość do działania, gdy okaże się, że ktoś potrzebuje twojej pomocy. Współpraca i wymiana doświadczeń mogą uczynić twoją podróż ciekawszą i bardziej przyjemną. Na stacji docelowej wysiadasz z poczuciem satysfakcji. Myślisz o drodze, którą masz za sobą i o wyzwaniach, z którymi sobie poradziłaś. O tym, że każda pomyłka czegoś cię nauczyła, że nie poddałeś się mimo trudności, a przypadkowe spotkania okazały się źródłem cennych informacji. Zrealizowałaś swój cel, ale wiesz, że za jakiś czas znowu dokądś wyruszysz. Nadal masz tak dużo do odkrycia. Z nastawieniem na rozwój każda aktywność może być jak podróż. Nie dowiesz się, gdzie leży granica twoich możliwości, jeśli nie spróbujesz jej przesunąć.